Ósmy dzień nowenny przed Bożym Narodzeniem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wzywajmy Ducha Świętego, źródło świętości. Przybądź, Duchu Święty, spuść z niebiosów wzięty światła Twego strumień. Przyjdź, Ojcze ubogich, przyjdź, dawco łask drogich, przyjdź światłości sumień. O najmilszy z gości, słodka serc radości, słodkie orzeźwienie, w pracy Tyś ochłodą, w skwarze żywą wodą, w płaczu utuleniem. Światłości najświętsza, serc wierzących wnętrza poddaj swej potędze. Bez Twojego tchnienia cóż jest wśród stworzenia, jeno cierń i nędzę. Obmyj co nieświęte, oschłym wlej zachętę, ulecz serca ranę. Nagnij co jest harde, rozgrzej serca twarde, prowadź zabłąkane. Daj Twoim wierzącym, w Tobie ufającym, siedmiorakie dary. Daj zasługę męstwa, daj wieniec zwycięstwa, daj szczęście bez miary. Amen. Módlmy się. O Dzieciątko Jezus, obok krzyża widzę na Twojej piersi złote serduszko. To obraz Twojego serca, prawdziwie złotego w jego nieskończonej czułości. Ty jesteś prawdziwym przyjacielem, który szlachetnie troszczy się, a nawet oddaje życie za tego, kogo kocha. O Jezu, wylej na mnie żarliwość Twojej miłości i naucz mnie odpowiadać na ogrom Twojej miłości. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Módlmy się.
Przez swoje boskie dzieciństwo, o Jezu, udziel mi łaski, o którą Cię proszę, jeśli jest zgodna z Twoją wolą i moim prawdziwym dobrem. Nie zważaj na moją niegodność, lecz zważ na moją wiarę i na Twoje nieskończone miłosierdzie. Odmawiamy hymn. Słodyczą Jezu Tyś jest bez miary dla serca, które Cię pamięta. Lecz nad miód i nad wszelkie dary słodsza obecność Twoja święta. Nic w słodkim pieniu tak nie nęci, nic w uszach milej brzmieć nie może, nic tak błogiego dla pamięci, jak imię Jezus, Słowo Boże. Nadziejo grzesznych, co z Nim wstają, jak tkliwie modłów słuchasz w niebie, jak dobry dla tych, co szukają, lecz czemżeś tym, co znajdą Ciebie? Ni język zdoła oddać w słowie, ni ksiąg uczonych treść bogata. Kto zaznał, jeno ten się dowie, co znaczy kochać Zbawcę świata. Radością, Jezu, bądź nam trwałą, Ty, co masz wieńcem być nagrody. Bądź nieśmiertelną naszą chwałą, tam, gdzie wieczyste święcisz gody. Amen. Módlmy się. Boże, który uczyniłeś Twojego jednorodzonego Syna Zbawicielem rodzaju ludzkiego i nadałeś Mu imię Jezus, spraw, byśmy mogli oglądać w niebie Tego, którego święte imię czcimy na ziemi. Przez Chrystusa, naszego Pana. Amen.